Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku ze serii Nowy Rok, Nowa Ja. Ym, więc tak, wiem o tym, że już powinien ten odcinek się pojawić ym, szóstego, jak się nie mylę, ym, lutego, y, czy tam siódmego, jakoś tak. Y, powinien się pojawić, a się nie <laughs> pojawił, szczerze mówiąc, bo nie byłam, ym, jak to określić, w kondycji, aby wam nagrać, no krótko mówiąc w stanie tak jakby nie byłam, um, aby wam właśnie tą serię nagrać. Um, podejrzewam, ups, że za dużo też wam nie opowiem w tym odcinku, bo za dużo się nie, za dużo się um, nie działo. Jeżeli chodzi o, o włosy, że mam takie jakby e, strączkowate, to <laughs> tylko dlatego, że przed chwilą umyłam włosy. No to tak, jak mówiłam, gdzieś tak y, jeden dzień temu, no to gdzieś tak właśnie przedwczoraj, a wczoraj miał się pojawić ten odcinek, czyli gdzieś tak szóstego, siódmego lutego. Y, dobra, przejdźmy do tego. Y, przejdźmy do moich posiłków. Jeżeli chodzi... Tak, szóstego miało być. Jeżeli chodzi o piątego lutego, i to był, jak się nie mylę, poniedziałek. Tak, to był poniedziałek. To zjadłam dwa jabłka, jabłka dwa w szkole. Później mnie bolała głowa tego dnia. Tak w szkole i po szkole. No i po prostu sądziłam, że z głodu to sobie kupiłam za parę tam groszy wafelka o smaku tofi zjadłam, ale pomimo to, że to zjadłam, um, mnie nadal bolała głowa, więc nie skończyłam po prostu treningu. Zaraz przejdę do treningów. I tego samego dnia zjadłam rosół z makaronem. I tutaj już lekko wspomniałam o treningu, więc piątego lutego e, ćwiczyłam tylko na rowerze stacjonarnym na poziomie siódmym przez dwadzieścia minut, e, ponieważ mnie głowa bolała i stwierdziłam, nie będę dalej ćwiczyć. Yy, sobie już odpuściłam to dziesięć minut do pół godziny, zostało po prostu dziesięć minut i stąd dwadzieścia minut. Yy, ktoś powie, znowu sobie odpuszczasz, bo głowa cię bolała. Yy, w moim wypadku, jak mnie głowa boli, to muszę tak jakby przerwać yy, wysiłek fizyczny i od razu wziąć tabletkę na ból głowy, ponieważ to jest zapowiedź, tak jakby zapowiedź, ale nie zawsze zaznaczam, yy, tak mam, ale to Przypad-, tak przy dziewięćdziesięciu około procentach e, ból głowy to jest zapowiedź, można powiedzieć, napadu padaczkowego u mnie. Lub po prostu e, tak, taki mam po prostu atak, że mnie boli y, głowa mocno i nie wiem, po, po chwili zaczynam się śmiesznie e, zachowywać, ale to nie jest na ten odcinek. I z tego względu, gdyż właśnie mnie głowa bolała piątego lutego, to po prostu ćwiczyłam tylko dwadzieścia minut em, na rowerze stacjonarnym, a tak jak mówiłam odnośnie tego zaparek wafelka, to po prostu zjadłam tylko dlatego, sobie go kupiłam i zjadłam, bo sądziłam, że tak jakby z głodu mnie głowa bolała, gdzieś szczerze mówiąc miałam tyle samo jedzenia co zawsze w szkole, więc no ale dobra. Jeżeli chodzi o szóstego lutego, który był przedwczoraj, to zjadłam sobie jajecznicę z szynką i dwiema kromkami chleba z masłem. Wstawiłam zdjęcie na YouTube'a i na Instagrama, już tam była burza, że kostka masła. Nie, to, to nie była kostka masła, tylko kilka um, plasterków, ponieważ na tyle było twarde masło, że nie mogłam rozsmarować um, tego masła. I do końca tego tygodnia ja nie będę chodzić, tak myślę sobie, do końca tego tygodnia odpuścić chodzenie na siłownię. Um, nie ze względu na to, że mi się nie chce, ale ze względu na z, y, ze względów zdrowotnych, że tak określę. Chcę, żeby po prostu pewne kwestie się ustabilizowały i jak, i jak się już te pewne kwestie ustabilizują, to już wrócę na siłownię i znowu będę ćwiczyć. To przede wszystkim chodzi o moje bezpieczeństwo, więc dlatego um, do końca tego tygodnia ani do szkoły nie będę chodzić, ani um, na siłownię, więc po- powtarzam, tu nie to, że mi się nie chce, nie to, że to jest wymówka, ale tu chodzi o moje bezpieczeństwo, tak? Czy w drodze do szkoły, czy w drodze do klubu, czy podczas ćwiczeń, więc po co mam się narażać na niebezpieczeństwo, skoro mogę w razie czego zostać w domu i jak coś będzie się działo, to jest w domu babcia, to yy, zareaguje, jakoś pomoże, tak? Więc <clears throat> dla, dla, dla bezpieczeństwa yy, zostaję do końca tygodnia w domu, nie będę zbytnio yy, wychodzić. Jedynie dzisiaj wychodzę do lekarza, bo muszę, ale tak na zasadzie typu właśnie do, do szkoły też muszę, ale niestety mam taką klasę, co mi dokucza i bym się zdenerwowała, no i różnie to by mogło się skończyć.
Dla mnie na przykład po godzinie byłby telefon ze szkoły, yy, że mama mama mnie odebrać, bo miałam atak padaczki, więc ze względu dla bezpieczeństwa, ze względu na to, żeby mogły mi się na spokojnie leki ustabilizować, to ten tydzień właśnie zostaję w domu, nie idąc do szkoły oraz nie będę chodzić na treningi. Yy, filmy mogą być trochę przez to, te odcinki Nowy Rok, Nowa Ja trochę takie jakby nudnawe, yy, z tego względu, gdyż same będą posiłki bez treningów. Yy, więc tak, ja już będę kończyła ten odcinek, yy, będę się z wami żegnała. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!